Chodź. Chodź, chodź.
Wideo ci nakręcę. Wideo ci nakręcę. Cześć, z naszej pracy. Całe 5 minut. O, nakręcimy Janusza, jak wysiada.
Gest pokoju.
O, z JCB. Tak. Dzisiaj go muszę wgrać. No rób coś, ty nie stój, to nie zdjęcie jest.
Gest pokoju.
To jest film.
A film, no
No, a ty... <laughs>
idzie młody.
No, dobra.
Dobra.
Teraz mnie możesz trochę nakręcić.
Co?
Teraz mnie możesz trochę nakręcić.
To już.
Trzymaj, trzymaj, bo jeszcze jest, nic nie naciskaj. O, siada na przykład. O. Szef, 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 schowaj, szef, schowaj.